Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry LOCKUP, a Roll Player Tale, czyli LOCKUP, opowieści ze świata roll player. Słuchajcie, LOCKUP jest grą planszową z mechanizmem worker placement, e, którą dostaliśmy do recenzowania od wydawnictwa Ogry Games. Znaczy dostaliśmy angielski egzemplarz, polskie, polskiej premiery jeszcze nie ma w momencie, jak ja to nagrywam. Chcę się wyrobić z recenzją i wideoinstrukcją, którą, do której link znajdziecie w opisie, na premierę polskiej, polskiej wersji językowej. E, więc e, tak, tutaj natomiast tylko poznacie recenzję. Zaczynamy tradycyjnie od informacji pudełkowych. Od y, wiek dziesięć plus. Y, mhm. Naprawdę, tu bym się w stu procentach zgodził. Od jednego do pięciu graczy. Bardzo fajnie jest ta plansza tutaj zaplanowana i jakby zaprojektowane to jest wszystko dobrze. No tak, no rozgrywka jest trochę dłuższa, ale mimo wszystko jakby idzie to w miarę sprawnie. W miarę sprawnie, w miarę szybko uczymy się tego z tą grą, na czym nam zależy, o co nam chodzi, więc co chcemy robić, w co inwestować, z czego zluzować. Moim zdaniem to idzie naprawdę dynamicznie, więc tutaj jest trochę dłużej, ale bez przesady. Czas rozgrywki podany na dziewięćdziesiąt minut. No, no wiadomo, no trochę mniej może być, jeżeli gracie sami i myślicie szybko, trochę więcej może być, jeżeli jest was pięć osób. Wykonanie bardzo mi się podoba. Eee, naprawdę. <laughs> Wiecie, ja nie lubię, znaczy te, te drewienka takie te, okej, jak są w grach typu takie, które są osadzone w świecie fantasy, to jeszcze pół biedy. Nie znoszę ich w grach science fiction, to, to mnie po prostu leczy. Ale są też takie przezroczyste, żeby było fajnie. Plansza jest bardzo ładna. Pla- bardzo, ale to bardzo podoba mi się ta ilustracja na planszy, bo to jest tak cholernie przejrzyste. To jest z jednej strony mapa tego więzienia, z drugiej strony plansza z polami, z trzeciej strony jest to taki rzut trzy. Naprawdę, kapitalna jest ta plansza i, o, i naprawdę. Ja często tak sobie rozłożę i tak zanim wyłożę inne elementy, to no, no okej. Okay. Nie, plansza jest super, no i tak. To jest tak totalnie niepotrzebne, w sensie <laughs> te, te kraty. To jest naprawdę, nie wiem, kto na to wpadł na e, etapie developmentu tej gry, bo to naprawdę, to, to mogło po prostu być, wiecie, to jest no, ewidentnie, tak? Ktoś sobie tutaj trzymał to, że te żetony tych i ktoś tak na to patrzył inny z drugiej strony i pomyślał, ty, Oni jeszcze nie, nie wy-, oni są jeszcze w celi, tak? Oni teraz siedzą w celi, jak ty to planujesz. Więc ty wiesz, co by tu zarąbiście pasowało? Jakby im zrobić takie kraty. Idę o stówę, że tak wygląda proces myślowy i mówię, to jest jedna z tych rzeczy, która totalnie na, nie wpływa na rozgrywkę, ale i, i bym jej nie potrzebował, gdybym na przykład jej tu nie było, bym za tym nie płakał, bym nie wpadł na to, że to powinno tu być, ale teraz jak to tu jest, nie wyobrażam sobie gry bez tego. To jest tak kapitalny, klimatyczny, mały detal, że no nie, to jest świetne, to jest po prostu, wiecie, no to tak sobie siedzi, mamy więzienie i to jest super. I to, to mówię, to nic nie zmienia, nic nie wprowadza oprócz takiego drobnego smaczku, a czasami takie drobne smaczki potrafią dużo zrobić. Więc wykonanie ogólnie na plus. E, sama gra. Mówię tutaj z perspektywy osoby, która na przykład nie grała w kartografów, a do podstawowego roleplayera, y, mam taki stosunek, y, okej, nic tam mi nic nie urwało. Y, chyba nawet już jej nie mam w kolekcji, jeśli mam być szczery. Podobało mi się, dobrze mi się w to grało, ale koniec końców nie chwyciło mnie tam za serce nic. E, oczywiście z tym dodatkiem Potwory i Sługusy było o wiele lepiej, ale i tak jeszcze jakoś tam nie, nie złapałem. E, roleplay. Natomiast wiem, że bardzo dużo fanów ta gra ma, więc jeżeli jesteście fanami tej gry i chcieliście jakąś planszową grę w tym świecie, to LOCKUP jest po prostu dla Was. Koniec, kropka, nic więcej nie musicie wiedzieć, idźcie w to i dziękuję bardzo. E, natomiast dla takich osób jak ja, które roll player tam może średnio zachwycił, albo może roleplayera nie znacie, bardzo Wam polecam LOCKUP. LOCKUP jest bardzo dobrym tytułem. On, e, to jest taki, bym powiedział, w pewien sposób klasyczny worker, worker placement, gdzie ok, wykładamy, dzięki temu coś dostajemy, to coś, co dostajemy, wydajemy na coś innego i próbujemy być w tym wszystkim lepsi od innego gracza. Jest to wszystko osadzone w tym bardzo takim ciekawym, fajnym klimacie ze świata roll player, ale ze świata konkretnie takiego właśnie z tego więzienia, gdzie próbujemy być mądrzejsi od innych i <laughs> od strażników, jak jesteśmy solo. E, z takimi rzeczami, na które trzeba zwrócić uwagę, jak to suspicion, żeby tutaj kombinować, żeby gdzie tego lookouta dać i tak dalej, i tak dalej. To są bardzo ciekawe decyzje do podjęcia i to jest to, co moim zdaniem tę grę wynosi ponad przeciętność, e, bo ja wam powiem tak, z worker, worker placement, czyli jeżeli nie wiecie, to worker placement to jest nazwa mechanizmu, gdzie mamy jakieś pole, do tego pola jest yy, przypisana jakaś akcja. No i teraz, żeby móc wykonać tę akcję, to musimy na to pole położyć naszego jakiegoś tam przyjętego ogólnie pracownika. I to działa, i, i to, to jest taki prosty mechanizm, tak? I, i powiem wam tak, to nie jest mój ulubiony mechanizm, ale to nie jest też...
Znaczy inaczej. Ja zawsze się zastanawiałem, jak ludzie mówili, że oni lubią ten mechanizm, bo jakby ja rozumiem, z czego to może wynikać, ale te, worker placement jest takim mechanizmem, który trudno lubić. Sam, samym w sobie, ten sam szkielet podstawowy, tak? Bo na przykład deck building, który jest mechanizmem budowania kart, już, no jasne, wiadomo dlaczego można go lubić, bo on tak jak jest skonstruowany, on dostarcza emocji, dostarcza sam z siebie. Ta idea, jak to zostało przemyślane, dostarcza emocji, strategicznego myślenia, decyzji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sam w sobie mechanizm jest dla mnie taki, okej, no to jest tam sposób do osiągnięcia czegoś. Ale w tej grze zrobiono to w taki sposób, że o ja pierdziu, o ja pierdziu, ile to dostarcza emocji. No dobra, może nie aż tak bardzo, żeby nie było. Eee, ale naprawdę, to jak my widzimy, jak my bacznie obserwujemy, co kto robi, gdzie się coś może pojawić, na czym mi zależy, czy komuś innemu na tym zależy, po co ktoś będzie szedł, kogo ja mam tam wystawić, czy ja mam tam wystawić tego gościa, czy to power, który ja mam tu mi wystarczy. Kurde, ale tam jest, Jezu, ja nie mogę mieć więcej suspicion, no ja, ale kurde, cholera, no ale muszę tam iść. Dobra, to dajmy tam lookouta, ale nie, bo ten lookout mi się tu przyda lepiej. I nagle taki w sumie prosty zabieg, że okej, tak, ty umieszczasz i ty potem zrobisz, ale czy zrobisz jeszcze, to zależy od tego, czy inni tam nie położą nic mocniejszego. Prosty taki twist, jeśli chodzi o mechanikę worker placement, a dużo wprowadził, bo wprowadził właśnie emocje, których moim zdaniem brakuje przy takim suchym, standardowym worker placemencie, jak na przykład, nie wiem, Pola Arle, yy, gdzie po prostu robimy, op, robimy, op. Tam w tej grze się ceni coś innego, tam się nie ceni samego worker placementu. A tu się faktycznie ceni ten element worker placementowy, bo został on fajnie przemyślany z fajnym twistem. E, więc bardzo mi się ta gra podoba. Jest prosta do nauczenia, jest taka w sam raz, jeśli chodzi o ciężar, to nie jest takie ciężkie euro, gdzie ja się gubię i pocę. Nie, to jest takie euro w sam raz dla mnie, takie nie za trudne, nie za łatwe. Ono potrafi boleć. Potrafi boleć, słuchajcie. Jak ja miałem, Jezu, pierwsza moja rozgrywka? Ja totalnie głupio po prostu szacowałem, myślałem, przewidywałem, nic mi totalnie nie szło. Była druga tura i ja chyba prawie żadne, niewiele co... Nie, tragedia była. Ale znowu fajnie, że jest ta biblioteka, mechanizm biblioteki, który sprawia, że no jak tam gdzieś tam nie pójdzie, to mamy szansę w bibliotece, a tam potrafią być czasami fajne rzeczy. Więc tu mówię, no jest to fajne, że jest to takie poczucie tej konsekwencji, że okej, jak nam się coś nie uda, to trochę pożałujemy, ale z drugiej strony nie jest to takie, że już totalnie się ta gra zgniecie i totalnie dobija, bo to po pierwsze są te mechanizmy, które, mechanizmy, które potrafią, ten mechanizm biblioteki na przykład, który pozwala nam trochę tam nadrobić, no i mało tego, to jest wszystko okraszone takim klimatem, który nie jest po prostu sam z siebie taki cholernie ciężki i przytłaczający.
To jest wszystko taka temperatura, taka letnia, taka, znaczy w sensie mówię, że taka w sam raz do po prostu do pogrania, żeby się odprężyć, policzyć trochę, pokalkulować i tak dalej. Bardzo przyjemny tytuł z gatunku Worker Placement. Absolutnie u mnie w kolekcji zostaje. Eee, to jest jedna z tych gier, gdzie będę do niej chciał, chciał wracać. I tak jak mówię, Worker Placement zrobiony dobrze. Eee, polecam. Tyle, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję raz jeszcze wydawnictwu Ogry Games za przekazanie nam gry do recenzji. A Was, moi drodzy, tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki kropka p l. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.